Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jest dość głośno, natomiast kurnik jeszcze jest zamknięty, zaraz go będę otwierał, ponieważ jest dość zimno. Mamy wczesny poranek, także dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, moi drodzy, dlaczego wszyscy tak straszą, czy faktycznie jest tak źle, jakby się mogło wydawać i o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Będziemy rozmawiać właśnie na przykładzie rynku drobiu, na przykładzie rolnictwa szeroko pojętego, bo na wielu kanałach na YouTubie i nie tylko w telewizji ludzie nas straszą, że jest źle, że zaraz nie będzie na energię, że małe gospodarstwa padną, że sobie nie poradzimy, że to wszystko robi się nierentowne. Także dzisiaj chciałbym rozwiać, moi drodzy, te wszystkie wątpliwości i wam przedstawić, jak to właśnie wygląda, jeżeli o to chodzi i czy faktycznie jest tak źle. Oczywiście na wstępie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ci, co nie subskrybują kanału, myślę, że warto, bo tutaj naprawdę dużo merytorycznej wiedzy, nie tylko na tematy drobiu, ale również na inne, także zapraszam Was do śledzenia kanału. Już zabieramy się za odcinek. Moi drodzy, nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać. To znaczy, oczywiście małym gospodarstwom jest trudno, tak samo jak małym przedsiębiorcom. Bardzo duże firmy nie płacą podatków. Tak jak wspominałem wcześniej, w większości przypadków mamy mnóstwo podatków w Polsce, które niestety musimy opłacać. I przechodząc już bezpośrednio do rolnictwa. W rolnictwie, moi drodzy, jest tak, że każdy z osób, z rolników, którzy pracują właśnie na roli, niestety nie mają wyznaczonego terminu, nie mają wyznaczonych godzin pracy. Czasami pracują po 10, czasami po 12 godzin, a zimą często małe gospodarstwa, które się tylko z tego utrzymują, mają wolne, nie pracują, albo powiedzmy, jeżeli ktoś ma sad, tak jak mój wujek, to przycinają drzewka zimą albo właśnie wczesną wiosną już działają. Także słuchajcie, czy jest tak źle? Moim zdaniem nie jest. Wszystko jako tako idzie. Oczywiście marże się zmniejszyły, koszty się zwiększyły, ale jakoś dajemy radę. Prawda jest taka, że gdyby nam się nie opłacało, to byśmy tego nie robili. Oczywiście ludzie straszą, bo im się to opłaca nie tylko finansowo. Każdy woli słuchać o tym, jak jest źle, że mamy kryzys, że sobie nie radzimy, niż jeżeli mielibyśmy rozmawiać o tym, że jest dobrze, że jakoś sobie poradzimy, że nie jest tak źle, że bywało gorzej albo że inne kraje mają gorzej. To wtedy by nie było za ciekawie. Dlatego media i inne instytucje, i YouTube, inni youtuberzy, zależy im na tym, bo przez to mają większą oglądalność, przez to mają więcej pieniędzy, więcej widzów przyciągają. Także na pewno dla nich jest to na plus. Dla mnie to nie jest na plus, dlatego wam mówię, jak to wygląda. Oczywiście fajnie jest mieć większą widownię, ale też nie ma co oszukiwać. Wiadomo, nie jest za dobrze, tak jak wspomniałem, z tego względu było lepiej, natomiast nie ma co aż tak narzekać. Są kraje, są miejsca, w których jest, moi drodzy, dużo gorzej. I teraz jak to wygląda, na co warto zwrócić uwagę, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten kryzys, czy faktycznie on jest. Przede wszystkim warto usiąść z kartką papieru i rozpisać sobie na kartce, co się obecnie opłaca, co się nie opłaca, ponieważ faktycznie ceny energii poszły w górę, ceny kur poszły w górę, ale dlaczego my mamy nie podwyższyć ceny jajek? Trochę nam klientów odejdzie, ale trochę nam przyjdzie, bo gdzieś ci klienci te jajka kupić muszą. A że wszystkie ceny idą w górę, to klienci też to zrozumieją. Czy sprzedajecie kury, czy sprzedajecie jajka, koszty nam wzrosły. Tak samo koszty zbóż nam wzrosły, koszty paszy, także musimy się na to przygotować. Tak samo słuchajcie, czy to ceny nasion, czy to ceny paliwa. Jeżeli nawet ktoś pracuje na roli, to wie, ile kosztuje utrzymanie takiej maszyny, ile kosztuje paliwo do traktoru. To wszystko są koszty, które my musimy ponieść i wliczyć w koszt towaru. Dlatego konsument finalnie zapłaci najwięcej. My jako rolnicy mamy ten problem, że od nas się towar kupuje tanio, nie mamy czasu, żeby szukać nie wiadomo jakich klientów, więc sprzedajemy na przykład na jakichś giełdach albo na skupach duże ilości w niskich cenach, a potem w detalu duże firmy sprzedają, handlując właśnie w dużych cenach, a my sprzedajemy w cenach małych. Także no niestety tak to wygląda na obecną chwilę, za dużo na to nie jesteśmy w stanie poradzić. Natomiast nie ma się co poddawać, jeżeli ktoś to kocha, jeżeli ktoś chce to robić, to na pewno będzie to robił. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, słuchajcie, zawsze po burzy wychodzi słońce. Teraz mamy kryzys, ale może się okazać, że za 2, 3, 4 tygodnie albo za nawet rok będzie po prostu lepiej. No trzeba zacisnąć zęby i jakoś działać, jakoś pracować. Myślę, że jeżeli by się to wcale nie opłacało, to byśmy tego nie robili, jakoś to robimy, więc chyba się jako tako coś tam kalkuluje, coś tam opłaca. Oczywiście ja też nie powiem, że jest jakoś super, bo super nie jest, bywało lepiej. Natomiast sami widzicie, jakie są koszty, więc ceny produktów też musimy podnieść. I teraz, moi drodzy, ważne jest to, żeby się nie załamywać, żeby się skupić na sobie, żeby się skupić na tym, co my chcemy robić, na tym, co my wykonujemy, na rodzinie, na przyjaciołach. Tak trochę wam mówię przewrotnie, natomiast chodzi mi o to, żeby po prostu nie skupiać się na tych negatywnych informacjach, tylko wkładać do swojej rzeczy, do swojej głowy w miarę pozytywne rzeczy, w miarę pozytywne informacje, żeby się nie dołować, bo to, że będziecie słuchać o tym, że jest kryzys i że ludzie sobie nie radzą, to tylko wam to pogorszy waszą sytuację, wasze myślenie, wpadniecie w słabe samopoczucie, a po co wam to? Lepiej się nastawiać mimo wszystko pozytywnie. Nie jest za dobrze. Kto wierzy, ten wierzy, kto nie, ten nie wierzy. Natomiast na wschodzie mamy to, co mamy. W Polsce mamy to, co mamy. Cały czas jest socjal, dodruk pieniądza, duża inflacja, ceny poszły w górę, koszty się zwiększyły, marże spadły. To wszystko jest prawdą. Natomiast teraz siedzieć i się zastanawiać, martwić się, oglądać, słuchajcie, jakieś smutne rzeczy nie ma sensu. Lepiej się skupić na sobie, na rozwoju hodowli. Plus jest taki dla rolników, że ludzie zawsze coś jeść muszą, a my jesteśmy, można powiedzieć, tymi żywicielami narodu, więc musimy sobie jakoś z tym wszystkim radzić.
Co jest na pewno, słuchajcie, na minus to, że weszło bardzo dużo zagranicznych firm, dużo firm zagranicznych wyparło firmy polskie, nie tylko przez to, że mają obniżone podatki, ale po prostu mają inne struktury w firmach, trochę inaczej to wygląda ze strony prawnej, no i niestety dużo produktów polskich nie jest tak sprzedawanych chętnie jak produktów zagranicznych. Oczywiście mamy wolny rynek, powiedzmy, którego raczej nie ma w Polsce, moim zdaniem. Natomiast chcielibyśmy mieć ten wolny rynek, więc tutaj różne firmy się na tym rynku powinny znaleźć, ale żebyśmy mieli wolną konkurencję, to musimy sami o to w jakiś sposób zawalczyć. Także podsumowując ten odcinek, czy jest trudno? Słuchajcie, moim zdaniem nie jest łatwiej niż było, ale też nie ma co narzekać, nie ma co się denerwować, nastawiać negatywnie, bo nie wiemy, co nam przyszłość przyniesie, a teraz na pewno nam nie pomoże zamartwianie się i zastanawianie się, w jakiej cenie będzie cena kury, cena jajka, cena warzyw, owoców, soków, albo czym tam handlujecie, albo co tam produkujecie. No tego nie wiemy. Natomiast tak jak wiecie, albo jesteście starsi niż na przykład 30 plus lat, to wiecie, że były różne kryzysy, różne problemy, jakoś się z tego wychodziło. Ktoś powie nie takie jak teraz, ale kiedyś też byśmy nie pomyśleli, że będą takie jak teraz, a wtedy tamten kryzys mógł być dla nas taki sam jak ten. Więc no różnie to wygląda. Także nie poddajemy się, moi drodzy. Ja też nie wiem, ile osób ten odcinek obejrzy. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Natomiast wiadomo, że lepiej by się sprzedał odcinek, że mamy kryzys, nie radzimy sobie, nie poradzimy sobie, jest ciężko i tak dalej. No nie o to w tym wszystkim chodzi. Także trzymajcie się, moi drodzy. Życzę wam wszystkiego dobrego, dobrego dnia i do zobaczenia. Cześć.